No dobrze, to jest taka pierwsza próba nagrania na swój własny, prywatny użytek takich moich uwag na temat katastrofy smoleńskiej. Dokładnie rzecz biorąc, na temat tego, co w tej chwili wiemy. Dzisiaj jest trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak? Wakacje. Właśnie w tej chwili wysłałem jeden ze swoich artykułów zawodowych do, do druku. Mam w tej chwili trochę wolnego czasu. Trwa wojna na Ukrainie. Nie wiadomo, co się będzie działo. Mamy w tej chwili raport podkomisji Macierewicza. Wciąż czekamy na raport prokuratury, który nie wiadomo, kiedy się pojawi. W tej chwili no, obowiązująca wersja w przestrzeni publicznej, jak sądzę, jest taka, że zostało ostatecznie udowodnione, że nastąpił zamach przy pomocy eksplozji materiałów wybuchowych. Ja od razu, żeby ustawić, że tak powiem, moje stanowisko, uważam, że ta konkluzja nie będzie się zgadzała z tym, co będzie wychodziło prokuraturze. To znaczy, ja się zgadzam, nie mam żadnych złudzeń co do Rosji, nigdy nie miałem żadnych złudzeń co do Rosji. I oczywiście a priori dopuszczałem możliwość zamachu i nadal myślę, że był zamach. Nie? Tak sobie to wyobrażam. Natomiast uważam wersję z eksplozją materiałów wybuchowych za wersję naiwną. Żyjemy w wieku dwudziestym pierwszym, o tym troszkę porozmawiamy później. Tak? Ale jest to wiek dwudziesty pierwszy. W tej chwili zamachy można robić na naprawdę tysiące sposobów. Samolot został oddany Rosjanom do dyspozycji na wiele tygodni. Nie wiadomo, co z nimi zrobili. Był remontowany w Samarze, czyli w fabryce Tupolewów, które, a równocześnie Samara to jest siedziba Kosmicznego Uniwersytetu w Samarze, który jest gigantyczną uczelnią tak naprawdę wojskową, rosyjską, zajmującą się lotnictwem, technikami kosmicznymi, no, nowoczesnym uzbrojeniem. Pas startowy lotniska uniwersyteckiego jest tak duży, że pewnie dwa lotniska na Okęciu by się tam zmieściły. Czyli krótko mówiąc, oddaliśmy samolot no, w samą siedzibę wroga. Tak? Oni mogli zrobić z nim naprawdę wszystko. W tej chwili no już nie jest jakąś wielką tajemnicą, że jedną z podstawowych technik jest wojna elektroniczna. Że każda rakieta, nawet stosunkowo mało skomplikowana w tej chwili, to jest jedno wielkie urządzenie elektroniczne, które nie tylko, że jest sterowane przy pomocy systemów satelitarnych, to jest wyposażone w całą masę różnych urządzeń, które mają zabezpieczyć takie urządzenie przed atakiem elektronicznym, tak? Czyli ogłupianie radarów, ogłupianie G P S-ów, wszystko tutaj się dzieje. Od dwa tysiące jedenastego mniej więcej roku mamy do dyspozycji raport, raporty amerykańskie na temat ataków elektronicznych przeprowadzanych na samochody. Mogę to pokazać też później, jak to się robi. Są na ten temat dokumenty, raporty, filmy na YouTube i tak dalej. A równocześnie od dwa tysiące jedenastego, od właściwie od dwa tysiące piętnastego roku mamy do dyspozycji jeden ciekawy dokument, mianowicie jest to wniosek F B I do sądu w Nowym Jorku złożony w celu przeszukania mieszkania Chrisa Robertsa. Chris Roberts był analitykiem bez, od spraw bezpieczeństwa, który od dwa tysiące jedenastego roku, co najmniej od tego okresu, informował i alarmował F B I, że w systemach lotniczych Boeinga i Airbusa są luki pozwalające przejąć z zewnątrz kontrolę nad samolotem. Od roku dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące piętnastego przeprowadził dwadzieścia ataków na samoloty. Zawsze robił to w ten sposób, że leciał jako pasażer, włączał się laptopem do systemu wideo, co ciekawe, tak, to wideo, który był po prostu w fotelu. Tak, jak siedzimy w fotelu w takim nowoczesnym samolocie, przed, przed sobą mamy telewizorek, po prostu on się włamywał do tego systemu. Przez ten system włamywał się do systemu kontroli lotu samolotem i na przykład i przejmował kontrolę nad samolotem. Tak. Zrobił to dwadzieścia razy, nikt nigdy niczego nie zauważył. Informował F B I o tym, oni to wszystko zignorowali. Aż się w dwa tysiące piętnastym roku postanowił wstrząsnąć wszystkimi i zrobił coś takiego, że na Twitterze ogłosił, że za chwilę przejmuje kontrolę nad samolotem takim i takim. To był Boeing siedemset trzydzieści siedem. Lot taki i taki, leci nim właśnie i w tej chwili właśnie za, ma-, za minutę przejmie kontrolę nad systemem sterowania. Po czym zmniejszył ciąg silników, zamachał skrzydłami, prawda, tam to zmienił kierunek lotu i tak dalej, i tak dalej. W momencie, gdy wysiadł z samolotu, to już czekało na niego F B I na lotnisku, go skuli. No i zarządzili między innymi przeszukanie jego, jego mieszkania. No ale ponieważ w Ameryce tak to wygląda, że musieli wystąpić do sądu o nakaz, a takie, a takie wystąpienia do sądu są po prostu zwyczajnie publicznie dostępne, więc można przeczytać. I w tym opisie sąd, znaczy F B I dokładnie, w tym opisie o, o uzasadnieniu swojego wniosku dokładnie opisuje, co ten człowiek robił. Tak? I to było od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące piętnastego roku. Ja dużo wcześniej, nie wiedząc nic na temat tego, że są takie dane na temat ataków na samoloty. Zakładałem, że a priori, jeżeli, wolno, jeżeli można atakować samochody, które są wyposażone w system satelitarny, to niewątpliwie w samoloty też można. Tak? To było a prioryczne moje założenie. No i ten raport tylko to potwierdził. Ja uważam, że jeżeli został przeprowadzony atak na Tupolewa, a myślę, że mógł zostać przeprowadzony, to został przeprowadzony w sposób nowoczesny. Ja uważam, że jeżeli był rzeczywiście zamach, to ten zamach polegał na tym, że ten samolot tak naprawdę miał się rozbić o przeciwstok znajdujący się przed działką Bodina i być może pilotom udało się go w ostatniej chwili poderwać, także przyjechali prawie brzuchem po ziemi. I, i gdyby nie trafili w brzozę, a uważam, że trafili w brzozę i za momencik uzasadnię, dlaczego uważam, że trafili w brzozę i to nie na podstawie raportu M A K u czy raportu, nie wiem, Komisji Millera, tylko na podstawie ekspertyzy Instytutu N I A R, tak? National Institute for Aviation Research, Wichita University, zamówionego przez Antoniego Macierewicza. Ten raport jest dostępny jako załącznik numer dwadzieścia trzy do raportu podkomisji, tylko oczywiście nikt go nie czyta, bo komuś się chce czytać tysiącstronicowy dokument, który jest napisany po angielsku, na dodatek wszyscy tak czytają tylko streszczenie tego czegoś, co się znajduje w raporcie Macierewicza, to streszczenie jest niestety <laughs> stronnicze. Tak? To znaczy tam po prostu pewne rzeczy, które są w raporcie, są świadomie pominięte, a sugeruje się, że w raporcie są rzeczy, których w raporcie nie ma. Tak, tak wygląda raport podkomisji. Także do tego dojdziemy. No dobrze, ale czyli ja chcę od razu ustawić moje stanowisko, tak? Czyli krótko mówiąc, moje stanowisko jest takie, że nikt nie będzie z niego zadowolony. Tak? Bo z jednej strony uważam, że mógł być przeprowadzony zamach, z drugiej strony uważam, że jeżeli został przeprowadzony, to nie został przeprowadzony przy pomocy eksplozji materiałów wybuchowych. Mało tego, prawdopodobnie zostały wykryte materiały wybuchowe w Tupolewie, rzeczywiście. Dokładnie z tego, co wiadomo, o tym też będę mówił właściwie, tak, które zostały wykryte, a które nie zostały wykryte. No to porozmawiamy sobie na ten temat, tak, później, nie, nie w tej chwili. Choćby nie dlatego, że jestem w tej chwili podłączony do sieci, być może to na, dlatego, że mam Google Earth przed sobą i w związku z powyższym to nagranie idzie w świat, być może nie, a ja nie chcę, żeby szczegóły tego mojego nagrania szły w świat, dlatego że ja to robię na razie dla swoich prywatnych celów. Zobaczymy, co będzie dalej. No dobrze, ale zaczniemy od jednej rzeczy, od rzeczy podstawowej, mianowicie moje doświadczenie z, z rozmowami z ludźmi, którzy chcieliby się dowiedzieć, co się dzieje w Smoleńsku, polega na tym, że tak naprawdę nikt nic nie wie na ten temat. Nikt się nie wyobraża w ogóle, jak, jaki był teren katastrofy, gdzie jest Smoleńsk, nawet ludzie nie wiedzą różnych innych rzeczy. No więc zacznijmy od tego, gdzie, gdzie jest Smoleńsk. Tak? Smoleńsk to jest ten czerwony punkcik. Tutaj widzimy Polskę, Warszawę. Jeśli potem będzie nam to potrzebne na pewnej ma- mapie, żeby znaleźć prostą technikę znajdywania Smoleńska na takim globusie, to wystarczy wziąć Krym, który jest tu, i wystarczy wziąć Nordkap, czyli ten pół, tutaj przylądek na północy. Jak się poprowadzi linię prostą z Nordkapu na Krym, To, to się przechodzi przez Smoleńsk tak naprawdę. Czyli to jest ten rejon, to łatwo zlokalizować. No a tutaj jest Warszawa, wszyscy wiedzą, gdzie jest Warszawa. Czyli jak się tak narysuje, tak weźmie Warszawę i tak się przeprowadzi trochę tak w bok i się przeprowadzi te, te, te linie tutaj, to się trafia w Smoleńsk. Teraz najedziemy w takim razie przy pomocy naszego pro-, programu Google Earth na rejon katastrofy. Najeżdżamy. Wycelowałem hotel Nowy w Smoleńsku. O właśnie, zatrzymajmy się tutaj. Tu jest, to tutaj, to jest pas startowy. Tu jest hotel, do którego zaraz dojdziemy. To, gdzie w tej chwili jest ta łapka, to jest działka Bodina. Tak? Samolot, od razu ustalmy, leciał mniej więcej w ten sposób. Nadlatywał od tej strony, od strony polskiej oczywiście, ale leciał tak, zakręcił w ten sposób i podchodził do lotniska od strony wschodniej. Tak, tak to wyglądało. Tak? To warto też wiedzieć. Teraz sobie zobaczmy, gdzie jest Katyń. Gdzie jest Katyń? Widzimy Katyń. Stacja Gniezdowo jest Katyń. Katyń jest tu. Tak? Tu jest Katyń, tu jest stacja Gniezdowo, a tutaj zaraz mamy już Smoleńsk. I, i widać nasz hotel. Zauważmy drugą rzecz, o której warto sobie, warto ją sobie uświadomić, że, teren, że to jest wielkie miasto, prawda? Lotnisko się znajduje tuż przy mieście. Katastrofa na, znajduje się, nastąpiła tuż przy rejonie zabudowanym. Zaraz chwilę zobaczymy bardziej dokładnie, jak to wygląda. No, najedźmy jeszcze tu bardziej centralnie. Tak. Zobaczcie, jak to wygląda. To, co widzimy tu, hotel New Smoleńsk, znaczy now, nowy hotel. To jest hotel, w którym e, od siódmego kwietnia, czyli trzy dni przed katastrofą, czyli od wizyty Donalda Tuska, mieszkała ekipa Telewizji Polskiej. Tu jest działka Bodina, tu. Ta słynna brzoza znajduje się w tym miejscu. To tutaj takie jasne coś, to jest Buda. Na, to taka słynna Buda, nad którą przeleciał samolot. Tak? Samolot leciał od tej strony. Tutaj jest brzoza. To jest ulica Gubienki. A to jest ulica Kutuzowa. A główne wrakowisko jest tu. Tu jest zresztą pomnik pamięci ofiar katastrofy. To, to w tej chwili już zarosło. To też sobie warto zobaczyć, jak to wygląda. To jest zdjęcie wykonane no, stosunkowo niedawno. Jak w dwudziestym, w, w dwudziestym pierwszym roku jest to zdjęcie wykonane. Tak to wyglądało rok temu mniej więcej, ten, ten rejon. Będziemy o tym mówili. Proszę, ale to, co jest istotne tutaj, to będziemy do tego, zaraz będziemy to dalej analizowali, ale czyli tak, tu jest brzoza. Pierwsze, pierwszą część samolotu znaleziono mniej więcej w tym części, w tym miejscu i to była część znaleziona dwa i pół roku po katastrofie przez polskich prokuratorów jesienią dwa tysiące dwunastego roku.
Tu jest właśnie Buda, na którą przyleciał samolot. Tutaj jest, w tym miejscu stała brzoza, to jest ulica Gubienki. Tutaj są drzewa, te drzewa zostały przycięte przez samolot. Tu mniej więcej w tym miejscu leżała końcówka lewego skrzydła, ta, która odpadła w tej okolicy. Ten rejon, tutaj była cała seria drzew połamanych przez samolot. Ten rejon został wycięty przez Rosjan, nie wiadomo dlaczego. Tak, tajemnicza sprawa. Te drzewa były bardzo szybko wycięte. Tutaj wybudowali taką, taką dziurę wielką, tutaj zrobili fundamenty pod coś. Zresztą tutaj widać taki kwadrat, potem to powiększymy. I tak to zostało. Tutaj jest, tu są drzewa, które były przycięte przez samolot. Za, po drugiej stronie ulicy, w tej chwili już ich widzę, że ich nie ma, ale też były drzewa, które też zostały przycięte przez samolot, a to jest rejon głównego wrakowiska gdzieś tutaj. To, tutaj. Dojdziemy, dojdziemy do tego wszystkiego. Warto sobie to wyobrazić wszystko. Dobrze, podejdźmy jeszcze troszkę bliżej. O. To jest ten właśnie, to, to jest te dziwne fundamenty, które zostały jakoś tam, nie wiadomo po co, to, to wszystko zostało powycinane. Tu jest Buda na działce Bodina, to jest działka Bodina, a to jest ulica Gubienki, która nawet na tym zdjęciu widać, że na niej jest ruch. Nie? Tutaj coś jedzie, tutaj coś jedzie. To wszystko są garaże. Co? Nie wiem. Setki garaży chyba, no dziesiątki na pewno. Dalej ulica Kutuzowa. To jest główna ulica wjeżdżająca od północy do Smoleńska. Ona jest, to jest bardzo ruchliwa ulica, dwupasmówka o szerokości, szerokość asfaltu tak między dziewięć a dziesięć metrów. Też istotne, bo pozwala mierzyć tutaj różne rzeczy. Czyli to jest i tutaj tak to wygląda dzisiaj, tak? Kawalątek dosłownie pięć minut drogi stąd, pięć minut na piechotę wzdłuż tej ulicy jest hotel Nowy. To jest ten czerwony dach tutaj, o, tutaj. To jest ten hotel. W tym hotelu mieszkała ekipa Telewizji Polskiej. Siódmego, od siódmego mieszkali, tak? Z tego okna montażysta Wiśniewski widział, znaczy on ustawił kamerę, bo chciał zarejestrować przylot samolotu. Tuż przed przylotem samolotu, czy kamera była wycelowana w tę stronę, to jest działka Bodina, tak? Zauważmy, ona jest, działka Bodina była widoczna z okien tego, tego hotelu. Cały ten rejon był widoczny. To jest pięć minut drogi stąd. To jest istotne, dlatego że wszystkie jakieś takie opowieści o tym, że to, że to zostało wcześniej powycinane, prawda, połamane przez jakichś tajemniczych sprawców i tak dalej, i tak dalej, to jest kompletne science fiction, to tak? Po prostu <laughs> tutaj naprawdę to było za blisko. Nie? Tutaj nie, nie, nie było możliwości, żeby W sobotę rano o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden czasu lokalnego, żeby tutaj ktoś przedtem nagle powycinał te drzewa, połamał coś tak, żeby nikt tego nie zauważył. Nie? Niewątpliwie ślady na drzewach wszystkich tutaj, które powstały, które znane są ze zdjęć po katastrofie, powstały dziesiątego kwietnia w trakcie katastrofy. Tak? To jest najbardziej pewna rzecz. Tak? Więc wszystkie jakieś takie wersje, że na przykład te drzewa nie zostały przycięte przez samolot, prawda, i tak dalej, i tak dalej, to, to można wyrzucić do śmieci. W związku z powyższym ślady na roślinności to jest tak na, naprawdę najbardziej pewny ślad tego, gdzie był samolot, którędy leciał. Są, są świadkowie, do których dotarła Anita Gargas na przykład. Dotarła do świadka, który był kierowcą autobusu, akurat który jechał chyba z północy ten autobus. Ten sam autobus jechał akurat tutaj, gdy widział przelatujący samolot. Kamerzysta T V P, który patrzył przez to okno, widział przelatujący samolot. Widział ślad eksplozji w tym rejonie. W momencie tego uderzenia w to główne wrakowisko widział z okna. Po ośmiu minutach ten Wiśniewski po ośmiu minutach był już tutaj na miejscu katastrofy i sfotografował czarną skrzynkę, która leżała. To jest na tym słynnym filmie. Dobrze, my dojdziemy do tego. Teraz następnym, ale tak to wygląda z góry, mówiąc krótko. Cofnijmy się jeszcze raz, żeby sobie popatrzeć z perspektywy szerszej, gdzie jesteśmy. Tak? Wiecie, nie jest to jakaś straszliwa pustynia, nie jest to teren jakiegoś poligonu wojskowego, który nie, nie ma ludzi. Tam był ruch, du-, duży ruch, ulica Gubienki, nawet to taka, taka mała uliczka, na której pokazałem, że są dwa samochody. Ona jest w sobotę, ja tam byłem w sobotę, w czternastym roku byliśmy w sobotę, w marcu. To tam był ruch, myśmy tam próbowali mierzyć taśmą odległości, to, to ciągle tą taśmę trzeba było zwijać, bo co chwilę jakiś samochód przyjeżdżał. To jest po prostu, są, no to jest naprawdę gęsto zaludniony teren. Sama komisja Macierewicza swego czasu przy-, przygotowała taką relację, z której zebrano dwieście pięćdziesiąt relacji świadków, różnych świadków, dziennikarzy, mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. Anita Gargas dotarła do wielu ludzi, którzy tam byli. Dobrze, to na razie robimy przerwę w tym miejscu. W następnym odcinku, nazwijmy to w ten sposób, zobaczymy, jak trajektoria samolotu, tak? Czyli jak leciał samolot, nie tam zgodnie z, według M A K u, tam, nie wiem, Komisji Millera czy kogokolwiek. Nie. Według tego Instytutu N I R w Wichita. Tego właśnie to jest to, to zamówione przez Komisję Macierewicza. Przeanalizujemy to sobie.